Powiatowe kolędowanie przy Górniczej Szopce w Libiążu. 6 stycznia w kościele pod wezwaniem Świętej Barbary w Libiążu odbyło się niezwykłe wydarzenie utrzymane w klimacie świąt Bożego Narodzenia. W święto Objawienia Pańskiego, Trzech Króli, Stowarzyszenie Muzyków Canticum Canticorum przy współudziale Powiatu Chrzanowskiego i Gminy Libiąż zorganizowało powiatowe kolędowanie, wydarzenie, które już na stałe wpisało się w tradycję bożonarodzeniową na ziemi chrzanowskiej.
Boże Narodzenie to święta wypełnione radością, nadzieją, zachwytem nad tak wielką miłością, która stała się ciałem i zamieszkała między nami. Ów zachwyt serce ludzkie pragnęło wyśpiewać, gdyż tylko śpiewem najpełniej można tak wielki cud i szczęście wyrazić.
A co jest w człowieku takiego, że tak chętnie śpiewa, tak chętnie wyraża swoje uczucia poprzez śpiew?
Kolędy najczęściej śpiewano wspólnie, co było jedną z najpiękniejszych tradycji polskiego świętowania Bożego Narodzenia.
Koncert chóru Canticum Canticorum to okazja do wspólnego kolędowania, łamania się opłatkiem i złożenia noworocznych życzeń.
Szanowni Państwo, nie ukrywam, że to też dla mnie osobiście jest okazja po kilku dniach od rozpoczęcia nowego roku do złożenia życzeń. Życzę wszystkim mieszkańcom Libiąża, powiatu chrzanowskiego miłości, radości, pomyślności. Życzę tego, Szanowni Państwo, żebyśmy się otaczali ludźmi dobrymi, mądrymi, żeby ten nowy rok, który dla wielu z nas stanowi pewne nowe otwarcie, spełniał Wasze marzenia, plany, Wasze nadzieje. Tego, Szanowni Państwo, wszystkim Wam życzę. Życzę dobrego, nowego 2024 roku.
Moi drodzy, a ten rok niech przyniesie nam to, co przynoszą Trzej Królowie, czyli wiarę, miłość, pokój, nadzieję. I niech w tym roku ta wiara będzie prawdziwa, niech ta miłość będzie prawdziwa, niech ta nadzieja na pojednanie, na życzliwość będzie takim motywem w tym roku. Dla Was, dla Waszych rodzin, dla Waszych bliskich przyjaciół. Dużo, dużo zdrowia, radości, wzajemnego szacunku i zrozumienia, bo to jest nam wszystkim teraz bardzo, bardzo potrzebne. Wszystkiego dobrego dla Państwa.